Dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności od momentu, pory dnia, w której będziecie Państwo mieli ochotę i sposobność obejrzenia tego filmu. To jest cykl zatytułowany Recenzje Łukasza Maciejewskiego. Czasy przymusowego zamknięcia kin, bolesnego bardzo dla nas, animatorów kultury, i dla nas, kiniarzy. W tym przypadku ja odpowiadam i cieszę się z tej odpowiedzialności za repertuar Kina Milenium, sprawiły również, że wiele spośród tych bardzo oczekiwanych filmów nie pojawiło się nie tylko na ekranach kin, ale też jakby zafunkcjonowało pomiędzy, w jakiejś rzeczywistości wirtualnej, z nadzieją jednak na spotkanie, czy to festiwalowe, czy w regularnej dystrybucji. Zamrażarka polskiego kina, i mówię to jako właściwie człowiek środowiska filmowego, jest przeogromna i liczy już kilkadziesiąt tytułów, które czekają na spotkanie z publicznością. Niektórzy producenci, niektórzy realizatorzy, niektórzy y, aktorzy i autorzy filmów nie wytrzymują i szukają jakby swojej y, szansy na dotarcie do szerokiego widza za pośrednictwem streamingu na przykład, czy bardzo popularnych platform, z których niemal wszyscy korzystamy. I to jest sytuacja filmu, o którym dzisiaj Państwu opowiem, filmu Prime Time, który wydawałoby się logicznie rzecz ujmując powinien znaleźć się w takiej regularnej drodze do widza najpierw festiwale i tutaj pełna zgoda, zakwalifikował się do konkursu bardzo prestiżowego festiwalu kina niezależnego amerykańskiego, największego i najlepszego festiwalu kina niezależnego w U S A, Sundance Film Festival. Zebrał z reguły bardzo dobre recenzje. To jest debiut, film Jakuba Piątka. No, no ale ponieważ kolejne potencjalne daty premier się przesuwały, przesuwały, przesuwały. Być może zresztą ustalenia od początku były inne, tego nie wiem, nie dociekam. Jednym słowem film w kwietniu pojawił się ogólnodostępny w jednej z najbardziej popularnych portali, z których, na, dzięki którym, za pośrednictwem których oglądamy i seriale, i fabuły, i różne formy filmowe. No więc jest do obejrzenia, także troszkę inaczej będę starał się dzisiaj snuć tę refleksję, zwłaszcza adresowaną dla tych, dla których być może seans Prime Time jest przed Państwem.
I chciałbym powiedzieć coś osobistego o tym filmie. To jest rzadka i dlatego też bardzo cenna intuicja artystyczna, intuicja autorska. Kino gatunkowe generalnie leży u nas odłogiem i to się niby zmienia, ale niekoniecznie. Powstają co jakiś czas, czy to horrory, czy to krymi-, no, kryminały, to zwłaszcza w serialach, praktycznie inne gatunki nie istnieją, ale myślę właśnie na przykład o kinie sensacyjnym, które u nas jest albo na żenująco niskim poziomie wyznaczanym przez twórczość Patryka Vegi na przykład, a to przecież jest, czy thrillerach, a to przecież jest clue kina i popularności kina, zwłaszcza kina amerykańskiego, zwłaszcza z tych lat świetności obyczajowego kina amerykańskiego, nie wiem, z lat siedemdziesiątych na przykład. Dużo, dużo lepiej jest z kinem obyczajowym, z melodramatami, z przeżywającym apogeum popularności, ale też bardzo udanym kinem biograficznym. Natomiast jeśli chodzi o kino z suspensem, kino sensacyjne, thriller, jest zdecydowanie słabiej, a tu mamy bardzo ciekawy model tego kina. Z jednej strony rzeczywiście czerpiący z takiego, rzekłbym, typowego ujęcia struktury gatunkowej. No, są skojarzenia i one są pewnie słuszne, na przykład z Pieskim Popołudniem, ale to najlepszy diapazon, który możemy sobie, najwa-, najważniejszy, najbardziej prestiżowy, jaki możemy sobie wyobrazić, ale jest to również kino autorskie i dlatego tutaj fundamentalnie nie zgadzam się z tymi spośród widzów, którzy już byli uprzejmi napisać swoje krytyczne spostrzeżenia, a to, że się wynudzili, a to, że wszystko wiedzieli od początku, a to, że są rozczarowani zamknięciem. Macie Państwo do tego prawo, kino jest dla każdego. Natomiast warto uzmysłowić sobie, że za tym projektem, projektem młodego, ale bardzo zdolnego, jego krótkie formy były nagradzane na całym świecie reżysera i scenariusza, w którego współautorem był Łukasz Czapski, na pewno warto to nazwisko zapamiętać, była struktura z jednej strony właśnie wyjęta z konwencji, a z drugiej wyjęta z bardzo intymnej, wrażliwej, osobistej wizji świata, czyli kina autorskiego. I dopiero na styku kina autorskiego i kina konwencji urodziło się to, co oglądamy w filmie Prime Time. A to jest opowieść dla mnie, gdyby ktoś mnie zapytał, a nawet jeśli mnie nie zapyta, to po prostu sam Państwu o tym powiem. Jest to opowieść o Polsce, jest to opowieść o tym, co dzieje się w nas i że nic nie staje się nagle. I te wszystkie podziały, bezlitosne komentarze. W, dzisiaj mówimy hejt, kiedy rozgrywała się akcja tego filmu, czyli na, w czasie przełomu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwutysięcznego roku. Tego pojęcia jeszcze nikt nie znał, ono nie było w użyciu. To wszystko, jak to infekuje Nawet szlachetne umysły skłonne do neurastenii czy do depresji, to wszystko jest w tym filmie. I może to jest wszystko silniejsze niż gdzie indziej. Nie wiem, zadaję pytanie, nie jestem socjologiem kultury, jestem historykiem kina, filmoznawcą, ale jednak na tym ten zawód polega, że staramy się obserwować uważnie świat i ten świat przetwarzać własną wrażliwością. Mamy tutaj tak zwaną pluskwę milenijną. Pamiętacie być może Państwo, na pewno ciut starsi od tych najmłodszych widzów to pamiętają, ja pamiętam doskonale. Wtedy poszła taka fama już w mediach, jeszcze głównie papierowych, telewizyjnych, ale już również internetowych, że będzie koniec świata, że staną komputery, że wszystko się skończy, wysiądzie prąd. No i tak trochę z niepokojem czekaliśmy, nawet ja, dosyć racjonalny, mocno stąpający po ziemi i wtedy, i teraz, no byłem zaciekawiony, co też się wydarzy. No nie wydarzyło się nic. Sylwester jak Sylwester, bo w tym dniu rozgrywa się akcja filmu i y, nie będę niczego spoilerował, bo to są dosłownie pierwsze minuty seansu. Y, Struktura polega na tym, że grany przez Bartosza Bielenię młody chłopak udaje mu się wtargnąć do studia telewizyjnego, zresztą takie przypadki były i w Polsce, i na całym świecie, gdzie podobne zdarzenia miały miejsce i dlatego zaciekawiły scenarzystę i reżysera. No i terroryzuje spikerkę graną przez Magdalenę Popławską. Przychodzą negocjatorzy, pojawia się policja, jest producentka wydania. No i to jest akcja. Akcja, która jak w tego rodzaju filmach nie powinna. Jeżeli Państwu się wydaje, że oglądacie teatr telewizji, to myślę, że trzeba być bardzo skupionym, doceniać detale, nie wychodzić co raz na herbatkę albo odbierać telefony, bo ten film warto docenić w strukturze narracyjnej, w strukturze operatorskiej, na pewno pod względem aktorskim. Ja mam tutaj taki jeden rzeczywiście, jedno olśnienie, powiedziałbym, to nie jest pierwszoplanowa rola, ale dla mnie właśnie jest rolą pierwszoplanową, bo oczywiście można wspominać o Bartoszu Bieleni, o Magdalenie Popławskiej, Małgorzacie Hajewskiej-Krzysztofik, Juliuszu Chrząstowskim. To są świetne role, ale chciałbym zwrócić Państwu uwagę na to, co w tym filmie zrobił Andrzej Kłak, aktor związany kiedyś z Teatrem Polskim we Wrocławiu i spektaklami Krystiana Lupy, dzisiaj występujący w Warszawie. To jest fenomenalne. On gra najbardziej tajemniczą postać tego filmu, ochroniarza, który również przez przypadek zostaje terroryzowany przez chłopaka, który wpada do studia telewizyjnego z kaburą, z pistoletem.
I on jest bardzo ambiwalentny. Mało o nim wiemy, bardzo dużo się domyślamy, a Kłak swoją energią aktorską wysyca, nasyca te nasze podejrzenia, które nie zostają szczęśliwie dopowiedziane, więc jest i pozostaje enigmą. To jest wielkie aktorskie zwycięstwo w filmie, w którym, jak powiadam, zaznaczyło swoją obecność wyraźnie wielu innych artystów. O Monice Frajczyk jeszcze chciałbym dopowiedzieć i Dobromirze Dymeckim. Ciekawe nazwiska, bo bardzo dobrzy aktorzy, ale w większości wywodzący się jak dotąd ze sfery teatru i to też jak najlepiej świadczy i o reżyserze castingu, czy reżyserce castingu, tego nie sprawdziłem, przepraszam, i o samym reżyserze, i o wszystkich tych, którzy ten film wyprodukowali. Ciekawe kino, kino niejednoznaczne, kino pokazujące, mówiłem, wracam do pierwszej swojej intuicji, tę naszą polską mitomanię, nadzieję, kompleksy, wszystko razem w ujęciu tak celnym, że rzeczywiście z przyjemnością odnotowuję fakt, że film podoba się na całym świecie i był wszędzie doskonale zrozumiały. Jeżeli będziecie Państwo mieli wolny czas, okazję, polecam ten film do obejrzenia. Jest, nie ma z tym żadnego problemu. No i serdecznie zapraszam, być może nadarzy się okazja, żeby również obejrzeć Prime Time na dużym ekranie, stacjonarnie. To zawsze jest jednak zupełnie inny, jestem przekonany, lepszy, celniejszy, dotkliwszy i dojrzalszy odbiór. Do usłyszenia na, podczas kolejnego seansu, seansiku cyklu recenzji Łukasza Maciejewskiego.